Cześć, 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 siemanko! Witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z kariery Roberta Ruchały w UFC 5 oczywiście. Sprawdźmy sobie media społecznościowe. Lubię cierpiłych zawodników, potrafisz blokować i uderzać. Pokażę na co mnie stać, mordeczko. Teraz ewolucja zawodnika. Do odbudowania odporność na rozcięcia. Może poleciał trochę w tym. Poleciał, tak. Obrona przed poddaniami jeszcze za 22 punkty. Jeden punkcik ewolucji nam zostaje. A my przechodzimy sobie do walki. Tail of the, the tape. Dużo starszy od nas e, niższy, co ciekawe, lecz zasięg taki sam. In the UFC Featherweight Division. Entman. Ok, walka o miano pierwszego pretendenta, proszę Państwa. Drugie miejsce w rankingu kontra szóste. Ok. Oj, prosty. Przydałabym nam się, oczywiście, wygrana przez knockout, ale to jest Aleksander Wolkanowski. Pięknie. A! Uciekł. Pięknie. Pięknie, low kick. Pięknie. Obala nas Aleksander Wolkanowski. OK Robert Truchała. Okej, okay, nie wstajemy. Print the shirts ground and pound. And there it is, another strike gets through on the ground. Very nice. Oh head kick attempt. It is blocked by Volkanovski. Well that left hand has been there at times, not on that attempt. Oh. Nie ma. Proszę mnie nie obalać, panie Aleksandrze. Oj, no, great timing, ale my tu już w półgardzie na spokojnie. Garda and effective with the grounded here. High level work. i Multitude of elbows now. Oh, there's another ground strike for good measure. Volkanovski going to work from guard here. Okay. Strikes there. Very efficient, very effective. Keep it busy from mm. bottom position here. Ain't a big elbow there. Oh, well placed hammerfish there. Ah. Okej, okay. sędzia powstaje nas, za mało akcji y, od zawodnika z góry prawdopodobnie Pięknie Wolkanowski oguszony w pierwszej rundzie Proszę państwa Au Bebechy obija. Oj. Pięknie. I knockdown! Ląduje na ziemi Aleksander Wolkanowski. O! I przetoczenie do dosiadu. Co tutaj się dzieje? Półgarda, proszę Państwa. Okej. Okay. A. Pozycja boczna na biodrze od naszego przeciwnika. Okej. Okay. Nie ma. Okej. Okay. No i proszę bardzo, teraz my jesteśmy w pozycji bocznej. Nie, przepraszam, w półgardzie. I ładujemy go. Brutal. Trójkąt ręką ma. 10 sekund do końca rundy. Okej, okay, broni. Koniec rundy, proszę państwa. Ja okay, się muszę przesunąć tutaj, żeby nie było całego widać praktycznie. Chociaż tak, nie wpierdala. troszkę. Już nie mogę się doczekać normalnego green screena. No ale pięknie tutaj ogłuszenie i knockdown na naszą korzyść. Pięknie Oj I teraz Robert oguszony Początek pierwszej, yy, przepraszam Drugiej rundy Wow, i piękny Piękny front kick okay. Piękne kolano Piękny middle kick. Ok. I piękny high kick ląduje na głowie Aleksandra Wolkanowskiego. Proszę Państwa, co się dzieje w tej walce? Kolejny e, high kick, próba przynajmniej, ale zablokowany przez Aleksandra. A, rozcięcie pięknie. Oj, próba latającego kolana. Oj, ale oj, pięknie. Pięknie. Proszę Państwa, co tutaj się dzieje? Aleksander Wolkanowski e, spotkał się z kimś, kto sprawia mu kłopoty. I nie jest to Ilia Topujra. No, no, jak to przeleciało nad jego głową? Jebany karzeł. Pier, e, znaczy, niskorosły, niskorosły. Oj, i ogłuszenie. Oj, i kolejne ogłuszenie. Nieładnie tutaj się zadziało, nieładnie. Pięknie. Oj, nie, nie pięknie. I nie ma obalenia. Nie tym razem, nie tym razem. Ale no, ciężka walka. Ciężka walka. Poziom naładowania baterii urządzenia kontroler bezprzewodowy DualSense jest niski. Oj, ucieka mocno. Oj. Pięknie, low kick zablokowany, po czym seria na twarz. Oj, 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 koniec! Aleksander Wolkanowski jakimś cudem nokautuje Roberta Ruchałę. Proszę Państwa, co tutaj się stało? Ja nie wiem w sumie jak to się stało, jeśli mam być szczery. Tutaj jak mnie trafił, odjebałem gówno. Aleksander Wolkanowski wygrywa, proszę Państwa. Knockout techniczny, czwarta minuta, druga runda. 184,5 tysiąca, 8 tysięcy fanów. Dwie kontuzje, 7,7% ,7 kariery nam to zabrało. A pierwszą rundę wygraliśmy według sędziów. No ale cóż, this is the fight business. Sometimes you win, sometimes you lose. Tym razem niestety przegraliśmy, ale sprawdzamy sobie, co po regeneracji od tego y, ciężkiego urazu. Wpadamy na dziewiąte miejsce w rankingu. Jean Silva na 13 miejscu. 6 tygodni do walki. Ja się widzę z wami po obozie. Hey Robert, może, UFC może nam pod podziękować, jeżeli nie dołożymy starań, żeby narobić szumu wokół walk. Wygrane nie mają znaczenia, jeżeli nikt ich nie ogląda. Pewnie, że ta. Wiem, że na brak roboty nie narzekasz, Robert, ale musimy zacząć robić szumu wokół tych walk. To jedyny sposób, żeby wyjść na wyższy poziom. A wiem. Przejdźmy sobie oczywiście do mediów społecznościowych. Trochę się czekaliśmy na twój powrót, więc na pełną walkę niech sędziowie zade... Decydują. Sędziowie nie będą dziś potrzebni. Taki jest nasz statement. Aktualizacja, ewolucja przepraszam zawodnika. Tutaj odbudowanie po e ciężkiej kontuzji. Jest G. 4,5 gwiazdki, proszę Państwa. Robert Truchała. Przechodzimy do walki z żonem Silwą. Kolejna walka, kolejna przegrana. Twoja stara. Tale of the Tape. E starszy od nas, niższy and i krótszy zasięg is ma Jean Silva. The Jean Silva, proszę państwa, kontra Robert Truchała. Batman. Batman. Okej, okay, let's fucking go. Pięknie. Pierwsze 10 sekund. Jean Silva jest ee, już naruszony. Proszę bardzo, okej, okay. okay. i to jest koniec Jona Sylwy. Jednak nie, jednak jeszcze nie, okej. Okay. OK ugarda dosiad mamy dosiad proszę państwa Okej, okay, nie mamy dosiadu, ale mamy pozycję boczną. Sprawl, przejście, nie, nie przejście do gilotyny. Ale teraz już przejście do gilotyny. Proszę państwa. OK. He will not stop fighting. Ale czwarty, e, czwarty poziom gilotyn. Dobre. E, dobrze nam się udało tutaj. Oj. Wstaje. Wstaje Jean Silva. Pięknie. No, i to już jest koniec, jeszcze nie odpycha nas na dodatek. Proszę Państwa, co tutaj się dzieje? Oj, oj. Oblik kick. Okej, okay, kolano za kolano. Dwie minuty do końca rundy. Tak jak powiedział John Anik. A uruchomił się Jean Silva, proszę Państwa. Oj. I oguszony Robert ruchała kurwa mać piękny front kick ok OK Pięknie Pięknie Piękny aperkat. Proszę państwa Au. Nieładnie Oj. Pięknie. We just need to pick him apart. I to się właśnie dzieje w tym momencie. Końcówka pierwszej rundy. Czy uda nam się to skończyć? Nie udaje się. jean Silva powraca. Powraca na e, na ziemię. Pięknie. Pięknie i latające kolano kończące rundę, proszę państwa. Pamiętamy, pamiętamy twarz Robiego Rollera, He did krew na środku oktagonu. Okej, okay, teraz on chciał mnie tutaj o, Latającym kolanem oszukać.

John Silva jest przez nas rozkładany na czynniki pierwsze Aa! Knockout kopnięcie okrężne trzeci poziom wow, wow nikt się tego nie spodziewał kombinacje kickboxerskie poziom drugi A, awa, brutalnie, brutalnie znokautowany, proszę państwa, brutalnie znokautowany. Jean Silva, official decision. Official decision.

Knockout! Druga minuta, dokładnie rundy drugiej. 369 tysięcy zarobione, 45 tysięcy fanów, 2,2% kariery, 38 punktów ewolucji. Pierwszą rundę wygraliśmy 10-8, ale patrząc po statystykach to się kompletnie nie dziwię. Idziemy sprawdzić, z kim zmierzymy się w następnej walce. Sprawdźmy, kogo UFC da nam teraz. Edson Barbosa na miejscu 10. To mogę sobie odrzucić Edsona Barbosa na dziesiątym miejscu. Kogoś wyżej potrzebujemy. Josh Emmett na miejscu trzecim. 6 tygodni do walki, ale czy wygramy z Joshem Emmetem, czy przybliży nas to do pasa UFC, o tym dowiemy się już w następnym odcinku. Jak na razie to by było na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, napiszcie komentarz, strzelcie suba. Jeżeli jesteście nowi na kanale, bądź jeżeli tego suba po prostu nie macie, to byłem ja, czyli Cyklop, to była kariera Roberta Ruchały w UFC 5. A ja się z wami żegnam. Do zobaczenia w następnym odcinku. I na, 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 nie ma.